Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w Star Stable Online. Jak widzicie, zaczął padać na Jorviku śnieg, gdzieś w tle jest piękna zorza polarna. Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ ostatnio mieliśmy super update, taki zimowy, jak widzicie, bombki tutaj, jakieś prezenty. Jestem naprawdę podekscytowana, są to moje pierwsze święta w tej grze i chciałabym zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda, więc jeśli mi pozwolicie, to chciałabym was oprowadzić i siebie przy okazji, bo pierwszy raz nam będę <laughs> po tej pięknej, świątecznej wiosce, którą zaraz sobie zobaczymy. Dzisiaj przedstawię wam mojego nowego konika, jest to kuc islandzki i nazywa się Snowflake, czyli Śnieżka? Tak, może być Śnieżka. <laughs> I będzie nam dzisiaj towarzyszyć w tej pięknej, magicznej przygodzie do zimowej, pięknej wioski. Jest przede mną jakaś koza, która wygląda, jakby była z makaronu. <laughs> Nie wiem, co to ma być. <laughs> Podchodzi do ciebie świąteczny koziołek. Delikatnie cię trąca, jakby chciał zwrócić na siebie twoją uwagę. No, zwróciłeś tą piękną kokardką i tym dzwonkiem i tym, że wyglądasz trochę strasznie. <laughs> Na wstążce zawiązanej wokół szyi koziołka wisi zawieszka, na której napisano: wróć do pani Holdsworth do stajni Moorland. Okej, no to tam sobie pójdziemy. Czyli najpierw nie idziemy do wioski, tylko idziemy sobie, na mapie mam już zaznaczone. Okej, dobra, będziemy sobie tam szli. Jezus, te zorze są takie piękne. O, jestem taka podekscytowana, naprawdę. Dobrze, w takim razie pojedziemy sobie do wyznaczonego miejsca przez koziołka. Koziołek za nami nie biegnie. Biegnie za nami, to jest mój koziołek, naprawdę? A, śledzi moją śnieżynkę. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. O, okej, coś się stało. Dobra, o Boże, tu są większe. Tak to jest więcej tych koziołków. Zaraz, zaraz tam pogadam. Muszę zobaczyć, co ty jesteś. Okej, on chyba jest ze słomy. Dlaczego powiedziałam wcześniej, że jest z makaronu? <laughs> Przepraszam. <laughs> No dobra. <laughs> Dobra, może z bliska to nie wygląda na makaron. Dobra, co chcesz mi powiedzieć? Gorące zimowe pozdrowienia. Aleksandra i Snowflake przychodzą w odwiedziny. Widzę, że wysłany przeze mnie mały pomocnik do was odnalazł. No, odnalazł, przybiegł do mnie i się go trochę przestraszyłam. <laughs> I to w samą porę. To najbardziej magiczny czas w roku. Odkąd tylko pamiętam, razem z moimi świątecznymi koziołkami próbuję szerzyć wieści na temat jorwickich obchodów zimy. Tak się cieszę, że postanowiłaś wziąć w nich udział, choć przecież taka pracowita z ciebie pszczółka. O, jestem pszczółką. <laughs> Okej, dobra. Czy ty i Snowflake macie ochotę na ciasto z To nie są jagody, jorgodami. Co to są jorgody? <laughs> Albo może od razu zacznę wyjaśnić tradycję tej niezwykłej wyspy. Tak, poproszę.
Jak świętujesz tę porę roku? Spędza, daj prezenty. Nie, no my ruszamy, ubieram się ciepło i ruszam na szlak. Ja cały czas w siodle, proszę pani. <laughs> O rany, prawdziwa z ciebie poszukiwaczka przygód. No a jak? Snowflake pewnie bardzo to lubi, nieprawdaż? Tworzycie świetny duet, widać to w waszych oczach. <laughs> Skoro już wiem, jak obchodzisz święta, to opowiem ci o zimowych tradycjach Jorviku. Zaczynamy od zrobienia świątecznych koziołków z ostatnich jesiennych zbiorów słomy. Okej, czyli to nie był makaron, <laughs> to jest słoma. Licząc na dobre żniwo kolejnego roku. A dzięki odrobinie magii słomiane koziołki ożywają, tak jak ten maluch. Ale to jeszcze nie wszystko. Moje pszczółki może i będą spać do wiosny, ale zimą na Jorviku jest tyle rzeczy do zrobienia i odkrycia. Nie wiem, czemu chciałam jest <laughs> dodać jeszcze raz. Wiemy, że podczas zimy należy się dzielić i obdarowywać. Wtedy właśnie czujemy, że jesteśmy blisko naszych przyjaciół i ukochanych. Mamy tradycję zapalania świecy z życzeniami na nowy rok. Siadamy przy ognisku i opowiadamy sobie historię stare jak świat. <laughs> Ale nie tylko ludzie świętują tę zimę. O tej porze roku jorwickie zwierzęta zbierają się w gromady, by się ogrzać, a niektóre nawet biorą udział w naszych obchodach. Najważniejsze, byś spojrzała w niebo. No jest przepiękne! <laughs> Wyspa Jorvik znajduje się niedaleko północnego koła podbiegunowego. Tak, dobrze to przeczytałam. <laughs> Więc możemy podziwiać piękną zorzę polarną. Gdy się tylko pojawia, mieszkańcy Jorviku zaczynają się gromadzić. Świetnie. W stanie chyba coś się dzieje. Pójdziesz i sprawdzisz? Jasne, zaraz tam pójdę. <laughs> Co to za koziołek? Halo? O, mogę jakieś rzeczy. Aha, to są życzenia jakieś. Dobra, wymienię gorące pozdrowienia na nagrody. I co tutaj mamy? Pingwinka, jakieś siodełko. Jakieś fajne rzeczy widzę ogólnie. Bardzo mi się podobają. Okej. <laughs> Dobra. Zaraz sobie pojadę do tej stajni, ale bardzo, bardzo chcę pojechać do tych pięknych choinek i do tych sań zobaczyć. Tylko wiem, że tutaj są... Ojejku. Wiem, że tutaj są te sanie, ale chciałabym pojechać do sań, które są przy mojej stajni, bo tam to ładniej troszeczkę wygląda. Okej, wiem, że ona mi powiedziała, że powinnam jechać tam. O, jaka muzyka się zaczęła w ogóle, o Jezus! <laughs> Że powinnam jechać do stajni, ale jestem za bardzo podekscytowana tym tutaj, co się dzieje. Ojej, jak to pięknie wygląda! Wspaniale. Dobra, kim jesteś? Jak się nazywasz? Chcesz jechać do zimowej wioski? Tak, jasne. O, jak pięknie!
<gasps> Wow! Wow! Ale tu jest ojejku, ale tu jest pięknie. Ale tu jest pięknie, nie mogę się napatrzeć na to niebo. <gasps> Ale ono jest wspaniałe. <laughs> Jezu, się tak cieszę. Wow. I ta muzyka w tle. Dobra, dobra, ja mam tutaj z kimś pogadać. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Pomocnik nie, z pomocnikiem nie mogę pogadać. Halo? No dobra, no to chyba w dół jadę, tak jak wszyscy. O Boże, czy tutaj się ślizga mój koń? Trochę chyba tak, trochę się ślizga. O! <laughs> Wyrobisz? Dobra, zwolnij trochę. Wow. Okej, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Te wszystkie domki, takie klimaty. No Jezus, chcę już się ubrać tak świątecznie, bo wyglądam bardzo, bardzo nieświątecznie. Wiem, że grudzień dopiero się zaczął, ale już ten klimat jest tutaj, wiecie, szybko. Dobra, mamy jakieś swetrowe centrum handlowe, <laughs> okej. O Boże, ile ich tutaj jest. O Boże, muszę mieć taki w prawdziwym życiu. <laughs> Jest okropny. <laughs> Okej, są jakieś czapki. Dobra, pięknie, dobra. Co poza tym mamy? Mamy więcej sklepów na pewno. Tutaj jest sklep świąteczny, z której... O, i tutaj takie... O, dobra, dobra, to mi się podobają. To nie, to mi się nie podoba, ale jest tutaj pełno rzeczy. O, jakie fajne rękawiczki. Dobra. Coś czuję, że na święta się wypruję ze wszystkich swoich pieniędzy, jakie mam w grze obecnie. I nie jestem z tego <laughs> powodu zadowolona. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj mam... O, jakieś nowe rzeczy. Ojejku, ja widziałam, zaspoilerowałam sobie, co to jest. Ja wiem, co to jest za set. Ja go bardzo chcę kupić, tylko jest bardzo drogi. Aj, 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 aj. No nie wiem, czy chcę to wszystko kupić. O, <laughs> możesz być jednorożcem. O nie, to jest piękne. Szkoda, że jak te średniowieczne wyglądają, no, nie, nienormalnie. Nie podoba mi się to za bardzo, ale sam róg jest piękny. Tu są jakieś mniej ładne rzeczy, ale dalej jakieś ładne się na pewno znajdą. O, fajna koszula, taka zwykła. <laughs> Dobra, ale czy są jakieś, nie wiem, konie tu do kupienia, czy coś takiego, wiecie? Coś fajnego. O, osoba, którą mam w znajomych, pozdrawiam bardzo. Tutaj wszyscy przychodzą. Dlaczego? A, bo tutaj jest szafka, dobra. Dobra, dobra. O, jest choinka. Wiem, że pod choinką są jakieś prezenty, które mogę otwierać. Jeszcze ich nie otwierałam.
I tak, mam tutaj do otwarcia prezenty. Okej, dobra, zobaczmy, co dostanę fajnego. Halo, przepraszam bardzo. Czapkę dostałam. Okej, co to za czapka? O, jaka ładna! Dobra, założę ją sobie od razu. Ona jest taka, no nie jest taka dobra. To może jednak jej nie założę. Bo ja lubię ubierać się ładnie w tej grze, ale też żebym miała, no, statystyki dobre. <laughs> I dalej dostaliśmy PD dla konia. Dobra, 150. No to tego za bardzo na pasku nie zobaczę, bo już ma 11 poziom ponad. Ale dobra, co tutaj dalej mamy? W ogóle jakie piękne są te jeleńkowate koniki. Mam nadzieję, że nie są drogie, bo chciałabym jednego. Co tutaj mamy? Jedzenia. <laughs> Jedzenie mamy, okej. Dobra. Gdzie są konie nowe? Dobra, tutaj mamy coś kolejnego do wymienienia. Co to jest? Nie mogę się napatrzyć cały czas na to niebo. Jest przepiękne, jest absolutnie przepiękne. Czy to jest ta sama koza? Tak, bo ma pingwinka u góry. Dobra. Nie wiem, jak się zdobywa jeszcze te życzenia kompletnie. Ale się pewnie dowiem. <laughs> Okej, co tutaj mamy? Zwierzaki zimowej wioski. <gasps> Jaki kotek! O Boże, i ten piesek! Tego pieska strasznie chciałam, bo mi mojego pieska Monte przypomina. Co prawda Monte ma jedno oczko brązowe, a nie oba, ale jest... O, będę musiała go kupić. Dobra, może kupię go od razu, tak. I tego drugiego też, bo jest piękny. Dobra, i już pieniędzy nie mam. Nie mam niestety torby, żeby od razu założyć, ale... I mam Monte! <laughs> Ale superowo. Dobra, czemu wy tu wszyscy stoicie? Czy coś tutaj jest? Nic tutaj nie ma. O, tu są świąteczne konie. Dobra, kogo mamy? Mamy jakiegoś brzydkiego, lodowego jednorożca? No nie wiem. Nie podoba mi się osobiście, <laughs> nie wiem. Jakbym tą grzywę i ten ogon mogła zmienić, to może. Za to ten... O, tego chyba kupię. Ale już 950 kosztuje. No nie wiem. Może. Może. I tutaj mamy takiego rogacza. Kurde, ten też jest ładny. Nie wiem, którego... Chciałabym jednego kupić. Nie dwa, tylko jednego. I nie wiem, którego. Może dajcie mi znać w komentarzach, który wam się bardziej podoba, bo naprawdę nie mogę się zdecydować. Oba są piękne. Dobra, czy jest coś więcej tutaj w tej wiosce? Bo nie mam pojęcia. Na pewno wszystko pięknie tutaj wygląda. Absolutnie przepięknie. Co tutaj jest? O, mamy rodzinkę <laughs> pingwinków i ten jeden jak tam jedzie. Piękne, piękne.
Okej, więc tak prezentuje się zimowa wioska. Jest absolutnie przepiękna, bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy tak samo się jaracie jak ja, bo ja naprawdę, zwłaszcza że ostatnio u mnie padał śnieg, to już w ogóle <laughs> jestem bardzo szczęśliwa. Czekam, aż odblokuję trochę więcej tutaj rzeczy. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dajcie mi znać w komentarzach. To chyba będzie na tyle. Miłego dnia wszystkim i do usłyszenia. Pa, pa!